Witam wszystkich. Rzeka Nysa. 24 marzec, 10 rano. Jak zwykle piękne miejsce dzisiaj wybrałem. W nocy był mróz, minus 4 czy 5, tam dalej jest zamarznięte nawet. Tam płynie główna rzeka, a tu jest stare koryto, ale się łączy, także to nie jest dorzecze. Mi się zdaje, że to jest wyrwa podczas powodzi w 97 roku. Rzeka tu przerwała wał i zrobiła swoje osobne koryto, ale dzisiaj jest wielki, czy wielki, no duży stan wody dzisiaj jest. Normalnie to tu można było chodzić. I co drugie, chciałem powiedzieć, że tu jest tyle bobrów, że nie wiem, czy tu ryba jest, czy nie została przepłoszona przez te bobry. Las jest normalnie skarczowany. Drzewa wszystkie przy brzegu są prawie wycięte w pień, że tak powiem. Po drugiej stronie to jest tragedia. Piękna pogoda. No to co? Zaczynamy! Dzisiaj testuję nowy kołowrotek Okuma. Także parę rzutów już wykonałem. Na razie nic się nie dzieje, ale ten kołowrotek naprawdę robi swoje. Kurde, tamten kołowrotek to był zło. Ten to jest karabin. Piękna pogoda, ale żadnego plusknięcia, żadnego spławienia ryby, nic. Chyba trzy bobry już płynęły. Woda dość czysta nawet. Tak to wygląda. No ale mamy cały dzień. Może wieczorem coś się będzie działo, ale na razie sprawdzam kołowrotek. I tyle. Piękne miejsce. Łabądka, zatoczka na rzece. Tylko już tak duży stan wody, że ciężko wszędzie dojść. No już 3 km zrobiłem albo więcej. Wędkarstwo to zdrowie przecież, prawda? No to spróbujemy tutaj w tej zatoczce. Pierwsza ryba. Bardzo ładny okoń. Uuu.
Rano nic nie brało, dopiero teraz coś skubnęło. Oczywiście na tą przynętę, tą gumę. Rybka wraca do wody. Piękny, piękny. No w sumie czekam do wieczora, bo jest godzina 15. Czyli od 10 rano do 15 nic nie skubało. Myślę, pod wieczór zaczną okonie fajnie brać. Jak jest jeden, to jest więcej. Ach, puścił okonek. No i tak jak mówiłem, wieczór się zbliża. Zaczynają się brania. Także przez cały dzień o 10 rano do tej pory dwie czy trzy ryby tam padły. Niewielkie. Myślę, że teraz coś się zacznie pod wieczór.
Troszkę z ciekawości byśmy
No witam pana Adama. Złowił dzisiaj sandacza.
na okoniowego paprocha takiego. Piękny.
Można go pokazać. Zaraz go zmierzymy. No ryba przepiękna. Ogromny.
Piękny.
Gratulacje, naprawdę kawał ryby.
To dawaj, szybko mierzymy i do wody.
Ale ja tutaj nie mam. Masz ten metrówkę ten?
Mama.
Kawał ryby. Wow.
82.
Ile?
82. No, 82.
82 centymetry.
Pięknie.
Ryba wraca do wody cała i zdrowa. Przepiękna ryba. Szkoda, że nie oglądałem holu, ale musiał być niesamowity pewnie, co?
O kurde, tutaj dobrze.
Ryba się dotleniła. Kawał rybska.
Pięknie.
Gratulacje. I na co wziął? Na co wziął?
Na takiego fioletowego paproszka malutkiego.
Na okonka, czyli.
A haczyk kurde się prawie wyprostował. Ale wcale mnie to nie dziwi. Dociągnąłem go do takich traf, jak tutaj zaplątał się i ten. I no już ręką zdążyłem go poderwać, bo się wyprostował haczyk.
Poszedł. O, ale no coś pięknego. Piękna. Gratulacje.
Dzięki.
Także będę już kończył. Mi się dzisiaj nie udało. Parę okonków małych, ale miło dzień spędzony nad wodą. O to chodzi chyba przecież. Za to koledze się poszczęściło dzisiaj, złapał ogromnego sandacza. Nie martwcie się, rybka wróciła do wody, cała, dotleniła się, wypuściliśmy ją. Pogratulowałem mu. Miała 80 cm. Kawał ryby, naprawdę piękna ryba. Także będę kończył na dzisiaj. Na razie.